Hej, cześć i cześć, ja nazywam się kerlik, a to jest kolejna prezentacja do nowej skórki, tym razem do e, Lissandry. Jest to program Lissandra. E, zaczniemy sobie oczywiście od e, wszystkich tauntów i tak dalej.
Is it cold in here? Or is it just me? I've been killing your kind for centuries.
Dobra, pójdziemy sobie przetestować jej skille.
In time,
Tak wygląda jej Q.
I will restore greatness.
Tak wygląda W. I tak wygląda E. Oczywiście też zultujemy. Możemy nawet tutaj.
Plans within plans. Nice.
No i na sam koniec zobaczymy sobie jeszcze ulta na Shyvanie. O, która przede mnie ucieka. Jeszcze raz spele. Dobra. I jeszcze na koniec małe cofanie się do bazy. Go przywiedzieć. Dobra. Dajcie znać w komentarzach, jak podoba wam się ten skill. Skill. <laughs> To jest ten skin. I oczywiście zostawcie po sobie łapkę w górę i trzymajcie się, do usłyszenia następnym razem. Dla was kerlik. Hej!